No siemaneczko widzowie, dzisiaj gramy w strzelankę razem z Amirem, ale ja będę, ale ja będę padać i grać jako noob. Ale potem sobie kupię najlepsze bronie za robuxy i, i to ja zacznę rozwalać Amira i będę najlepsi. Dobra, gramy w mega strzelankę. Dawaj. Gramy w mega strzelankę. Pewno cię pokonam. Gdzie ty będziesz? Nieważne gdzie będziesz, na pewno cię y, pokonam. No! Snajperka? Skąd ty masz snajperkę i rewolwer? Ej! Jakim prawem? Dobra. Muszę cię jeszcze raz pokonać. Co wy tak naprawdę to ja mam te najlepsze bronie za robuxy, więc będę mógł go rozwalić. Ej, no jakim prawem? Kurde. Jakim prawem? Dobra, zaakceptuję go. Tego. Dobra, lecimy. O nie. <clears throat> Dobra, gramy jeszcze raz. Teraz pójdę cię naokoło, dobra. Sobie mam pomysł, może przejdę go naokoło, on się wkurzy. Widzowie, widzowie, teraz przejdę go naokoło, to będzie dobre. Gdzie, gdzie ty jesteś, Amir? Amir, szukam cię. A, ty tutaj jesteś. Ratunku, nawet... W końcu! <clears throat> Dobra. Dobry pomysł, żeby przejść naokoło, więc teraz przejdźmy jeszcze raz. O ty! Zaszłeś moją drogę. Ej! Strzelasz mi tą samą bronią, dobra. O ty! Z rewolwera! Nie wytrzymam zaraz. O ty kurde, chodź tu. Nie!
No nie, dobra, widzowie.
I co sobie jako chcesz jeszcze raz rundę?
Amir, ale musisz poczekać, bo ja muszę gdzieś pójść na chwilę. Na chwilę.
Dobra.
Widzowie, tak naprawdę teraz sobie kupię sobie coś. Co mamy tu w ofercie? Dobra. Pikselowy to nie, zestawy. Dobra. Ej, ten będzie idealny. Patrzcie, ile tu jest broni. Ja chyba sobie to kupię. Kupuję to wszystko, widzowie. Widzowie, teraz wszystko odblokowałem i sobie kupiłem, więc teraz mogę się rozprawić z Amirem. Tym razem na innej mapie. Amir, ty nie wiesz, na co się szykujesz. Dobra. Skrzyżowanie dróg. I widzowie, patrzcie to.
Duża.
Wow, ile mam rzeczy. Dobra, wezmę sobie snajperkę. Ja nie mogę, ile mam rzeczy. Dobra. Wezmę sobie Uzi, katanę i apteczkę. Tak naprawdę odblokowałem sobie jeszcze dwa różne pakiety z apteczką oraz z egzoganem, więc wiemy, co, co na mnie czeka. Amir, gdzie ty będziesz, to... O ty! Znowu z tej snajperki mnie strzelasz. Dobra. Tak naprawdę, widzowie, to ja mam apteczkę, więc mogę się leczyć szybko.
Też mam apteczkę.
O, ty masz apteczkę, ale ty na pewno nie masz tej egzotycznej broni, gdzie ty mnie strzelasz.
Aptecznej broni, ale apteczka jest początkową bronią.
Kurde! Widzowie, to była rozgrzewka, więc na razie, na razie mu odpuścimy ten pierwszy punkt.
Jego snajperki nie ma. Nie ma snajperki, bo w tamtej rundzie miałeś takie słabe bronie, że dzisiaj, że dzisiaj nie ma snajperki.
Biorę snajperkę, rewolwer. Tak, jasne. Patrz teraz! Kurde, dobra. Dobra.
Ej, a ja widzę taką fajną dziurę poza mapą.
Karabin.
Widzę fajną dziurę poza mapą. Muszę tam skoczyć.
Wejdą dziurę poza mapą?
Skaczę.
Dobra. Nie wiem. <laughs> Straciłeś punkt.
Jezu, jak ja słaby. A wiesz co, myliłem się, bo ty też jesteś dobry. Ale nie lepszy ode mnie.
Dobra.
Bo, bo dalej uważam, że jesteś słaby.
Kurde, dlaczego nie wziąłem sobie snajperki, tylko jakiś głupi karabin? Dobra, ale muszę go znaleźć. Mar... Józek, też mam coś takiego fajnego.
W zamku.
Myślałeś, że mam słabe bronie. Ja mam tak naprawdę lepsze. Zobaczysz za chwilę. Za...
No. Ciągle te karabiny szturmowe swoje.
Chodź tutaj.
O ty. Jest! Mam rewolwer, tak samo jak ty. Widzowie, teraz weźmy sobie...
To ja przemieniam broń i biorę R P G. A ty nie masz R P G.
Sobie tak naprawdę to też sobie wziąłem R P G, dobra.
I biorę tam
Józek będzie zły, dobra. Józek będzie zły. Ja mam tu R P G. Józek, jeszcze ja też mam takiego R P G. Pum, teraz cię strzelam. Jest! <clears throat> Ja mam nawet sztylety, ty nawet nie wiesz, na co się przygotowałem.
A ja mam oś bojową.
Oś bojową, ja też mam oś bojową, tylko jej sobie nie wziąłem, dobra. Józek, ty na... Bo ja tylko udawałem, że jestem słaby, a tak naprawdę to ja mam dobre bronie. <clears throat>
Ta, ta, ta gra, a tak, tak.
O ty kurde, skąd ty mnie strzelasz? Kurde! Dobra. <clears throat>
I ty jesteś takim nubem.
To się dopiero okaże, bo ja też sobie wezmę ten zamrażacz, który miał Józek, więc dobra, to teraz biorę R P G i muszę go wziąć gdzieś naokoło, dobra. Sobie, a za chwilę może też użyję strzałki. Ała! Dobra. Skąd ty mnie strzelasz? Skąd ty mnie strzelasz? Dobra.
Ja mam cały powiem, że jest słaba jak ty.
Tak samo jesteś słaby, tylko po prostu... O ty kurde! No nie, no jakim prawem? Sobie teraz muszę to wygrać, bo za chwilę... Dobra, wezmę sobie strzałkę i jakieś tam inne różne rzeczy. Dobra. Wziąłem sobie strzałkę, on jest dobry na blisko, widzowie, więc muszę się do niego zbliżyć jak najbardziej. Józek, gdzie ty jesteś? Ty musisz mnie wziąć gdzieś naokoło, więc muszę tam... O! O nie, podpowiedziałem ci, postrzeliłem jeden raz, dobra. Na P... O ty! Oh yeah!
Przestałeś się. Myślałam, że ja jestem dobra, ty jesteś nubem.
Sam jesteś nubem, ja tylko po... bo ty zazdrościsz mi chyba. Bo ty zazdrościsz mi tych nowych broni, których i tak tak samo nie masz. <clears throat>
Będę czekać.
Nie, nie wskakuj. Wiesz, że tam jest koniec mapy, więc nie możesz tam wejść.
Nie wiedziałem.
Ja mam zestaw medyczny, więc mogę sobie się wyleczyć. Dobra. Gdzie ty? Dobra, uciekam do tych tuneli tam. Dobra, nie widzę cię, ale... Widzę cię z tym R P G-iem, dobra. Kurde. Nie! Widzowie! Prawie go zabiłem, ale było tak blisko. Ale było tak blisko, dobra. Było tak blisko, widzowie. Dobra, ostatni strzał. Jeżeli ja nie wygram, to się normalnie wkurzę. Dobra, jeszcze raz musimy. Teraz zagrajmy na jakiejś innej mapie, na przykład duże zaplecze. Dobra, to będzie dobre. Budowa, dobra. Wezmę sobie snaj...
Patrz, ja mam tak, ty umiesz skoczyć na drzwi, a ty nie umiesz.
No dźwiga? Dobra. Teraz wezmę sobie karabin szturmowy, rewolwer, scyzę oraz mołotow.
Nie umiesz. I ja jestem snajperką, a nie snajperem.
Wiem nawet, gdzie ty jesteś, chodź tutaj. Ale wiesz, że wchodzenie na dźwig jest dla mnie, jest według moim zdaniem złym pomysłem, bo, bo ja ci tam widzę, no i normalnie zajmie ci to dużo czasu normalnie, że ja nie mogę. Dobra, teraz muszę stąd uciekać jak najszybciej. Józek, ty masz kłopoty. Ty się teraz leczysz.
Byłem dopiero.
<laughs> Normalnie cię wywaliłem poza mapę, co to było? Teraz wezmę sobie kuszę, bo jej nie testowałem. Shotguna.
Zobaczcie widzowie.
Scyza jest mega dobra, ale wezmę sobie katanę i róg wojenny, bo jeszcze...
Zobaczcie widzowie zaraz.
Ej, dobra, jakie mam przyspieszenie, dobra. Dostałem przyspieszenie. Jakieś kilka sekund. O ty! Dobra, widzowie, mogę to odbić. Jakim prawem? Z sztyletami mnie rozwaliłeś? Dobra. Wezmę sobie jeszcze raz snajperkę i co teraz? Może rozpylacz jeszcze nie testowałem. Nóż.
Nie muszę się napisać, bo ja na robocie.
Czego jeszcze nie testowałem? Chyba... Czego jeszcze nie testowałem? Torebki. Dobra.
A! Dobra, uciekam stąd, uciekam stąd jak najszybciej. O ty kurde, z noża, z noża. Dobra, uciekam, uciekam, uciekam. Ta torebka jest mega słaba, ta torebka jest mega słaba. Jest! Jakim prawem ty się wywaliłeś poza mapę? Dobra, jeszcze nie testowałem broni na...
Jednak ja, ja kłamałem, że ty jesteś słaby, ty jesteś mega dobry.
O ty kurde. Nie! Z noża mi rozwaliłeś.
Na hita.
Dobra. To wie. Weźmy łuk, bo jeszcze łuku nie testowałem. Dobra, wyciągnę. Nie! Z noża, dlaczego ty mnie tylko z noża rozwalasz? Dobra. Chyba mam pomysł. Wezmę sobie R P G na tą mapę, bo R P G jest na tą mapę najlepszy, więc wezmę sobie go. O ty, a ty ciągle tej snajperki używasz, dobra. Możemy się pobawić wcześniej na snajperki, ale najpierw cię rozwalę z R P G. Haha, wywaliłem cię poza mapę. Widzę cię tam. Jeszcze cztery... Po czterdzieści dostajesz! Dobra. Jest! Udało się! Widzowie, moje bronie są chyba najlepsze. Jeżeli chcecie dołączyć do mnie i do Józka, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A patrzcie na to, jakie mam super bronie. Ja nie mogę, te bronie są normalnie najlepsze.
I tak, ja,
No i co ty na to powiesz, Józek?
ja powiem, że ty jesteś kłamcą.
Co ty powiesz, Józek, na moje nowe bronie?
Powiem, że jesteś kłamcą, że mnie okłamałeś, że masz słabe bronie.
Widzowie, udało nam się, oszukaliśmy.